Nasz pomysł na retrogralnię zaczął się w końcówce dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy przymierzaliśmy się do organizacji naszego konwentu fantastycznego. I z tej okazji wpadliśmy na taki pomysł, że można by zorganizować taką salę, w której będzie można, można pograć sobie takie trochę starsze gry komputerowe i konsolowe.
Zaczęliśmy wtedy skromnie od kilku komputerów, od takich komputerów, które wówczas jeszcze za młodu posiadaliśmy. A następnie powoli ten temat rozwijaliśmy i bardzo szybko retrogralnia zamieniła się z naszej tutaj lokalnej inicjatywy w inicjatywę, z którą zjeździliśmy pół Polski.
Zainteresowanie grami retro pomimo upływu lat jest, powiedziałbym, no duże i to wręcz nadspodziewanie duże. Wiadomo, że grami interesują się ci, którzy je pamiętają z młodości, ale to nie jest wszystko. Bardzo duże jest zainteresowanie wśród ludzi młodych, którzy tych, gry, tych gier nie pamiętają, a, a okazuje się, że całkiem nieźle są w stanie w nie grać, te gry do nich mówią, te gry do nich trafiają. Bardzo dobrze reagują dzieci na te gry, bo te gry są często proste z racji, powiedzmy, swoich ograniczeń sprzętowych, swoich ograniczeń, powiedzmy, tej, tej pojemności maksymalnej gry. Te gry nie mogą być gigantyczne, nie mogą być rozbudowane jakoś szczególnie, ale dzięki temu również, że są proste, bardzo często można w nie grać praktycznie bez żadnego przygotowania. Można usiąść i grać i to bardzo często przemawia do ludzi, zwłaszcza do dzieci.
Wydaje mi się, że to zainteresowanie rośnie, a wręcz rozszerza się także na jak gdyby takie współczesne nośniki. Na przykład teraz cała masa gier wydawanych na tablety i wydawanych na komórki są to bezpośrednie porty właśnie starych gier retro. Zupełnie niedawno, jakieś pół roku temu na przykład cała baza gier na Amigę została jak gdyby wykupiona, zostały wykupione ich prawa, tak by mogły się pojawić na Androidzie. I tak się dzieje z wieloma tytułami, tak się dzieje z całymi jak gdyby bibliotekami gier, które nowe, nowoczesne firmy jak gdyby odnajdują właścicieli tych praw, wykupują je. Także spodziewam się ogromnego wysypu tych starych gier na nowoczesne platformy, takie przenośne właśnie, jak, tele, jak tablety, telefony komórkowe, jak przenośne konsole gier wideo. Takim pierwszym komputerem do gier, jaki można było dostać w Polsce, było Z X Spectrum. Był to komputer bardzo prosty w konstrukcji, taki czarny, mały, plastikowy, często posiadający gumowe klawisze. Na początku też sprzedawany właściwie jako zestaw do samodzielnego składania. Był to komputer, który w swoich pierwszych wersjach nie posiadał czegoś takiego jak dźwięk, nie posiadał wejścia na joysticki. Trzeba było dokupywać specjalne układy, żeby takie coś w ogóle do niego podłączyć. Ale po trochu, po trochu z każdymi kolejnymi wersjami on stawał się coraz bardziej komputerem, na którym można było gry zapuścić. I rzeczywiście się w Polsce i nie tylko, w Europie sporo na ten sprzęt gier pojawiło.
Ale taką sztandarową maszyną do grania, taką najbardziej popularną maszyną, właściwie dwiema konkurującymi ze sobą maszynami, to był z jednej strony Commodore sześćdziesiąt cztery i z drugiej przeciwległej strony toczący z nim zażarte boje Atari sześćdziesiąt pięć. Te dwa komputery są o tyle charakterystyczne i o tyle istotne, Że ich użytkownicy potrafili toczyć naprawdę zażarte boje o to, jakie, która z tych maszyn jest lepsza, która z nich jest lepsza do grania, na którą są lepsze gry i która jest po prostu, no, góruje nad drugą. Fakty są takie, że te maszyny były bardzo podobne, ale y, gracze i użytkownicy dzielili się na dwa obozy, które przez długi, długi czas były w bardzo takim wyważonym, y, wyważonym stosunku do siebie, był bardzo duży balans między nimi, także te boje się toczyły.
Później na rynku pojawiły się komputery szesnastobitowe, Amiga, Amiga pięćset w szczególności, komputer multimedialny, taki pierwszy prawdziwy komputer multimedialny posiadający naprawdę spore możliwości graficzne, posiadający dobry dźwięk. Komputer, który wykorzystywał już dyskietki, to dyskietki o dosyć dużej pojemności, czyli umożliwiał też pracę dosyć profesjonalną i nawet czasami był do takich zastosowań profesjonalnych wykorzystywany, ale w polskich domach i w domach większości ludzi była, był wykorzystywany jako konsola do gier, bo był bardzo prosty w użyciu.
I am the Commodore Amiga five hundred home computer, dazzling animation at your command. I am the Commodore Amiga five hundred, a multitasking home office in your hand. I am the Commodore Amiga five hundred, total home video you control, and arcade quality games in stereo.
No, jeśli ktoś teraz chce sobie kupić komputer starszy, komputer retro do, dla siebie do grania, to, to myślę, że Amiga będzie najlepszym wyborem ze wszystkich. W zasadzie powinien, powinienem polecić Amigę pięćset jako ten komputer wejściowy, ten zresztą, który ja pamiętam. Na Amigę jest mnóstwo gier, naprawdę mnóstwo gier świetnych. Stacja dysków, która umożliwia no, szybkie ładowanie gier bez czekania na, na ładowanie gry z kasety, tak jak to mieliśmy na C sześćdziesiąt cztery. Więc yy, naprawdę mnóstwo świetnych gier, wiele z nich yy, nawet dzisiaj potrafi zaskoczyć grafiką i dźwiękiem.
Poleciłbym chyba Commodore sześćdziesiąt cztery. Jest to komputer, który ja pamiętam z czasów swojej młodości. Jest to komputer ośmiobitowy, czyli takie prawdziwe, mocne retro, z prawdziwymi pikselami, z małą ilością kolorów, ale jednocześnie ze całą masą świetnych gier.
Te maszyny pomimo lat, one są zupełnie wytrzymałe i nie psują się aż tak łatwo. No ale problemem jest na przykład to, co było problemem również wtedy, czyli łamiące się joysticki. Na szczęście okazuje się, że te, joys-, te joysticki, a przynajmniej ich, ich troszkę nowsze wersje są produkowane do dzisiaj i co zaskakujące dla wielu, one są produkowane w Polsce.
Niestety dosłownie kilka miesięcy temu chyba ostatnia firma zarzuciła produkcję dyskietek i te dyskietki dosłownie no, w ostatnich miesiącach po prostu zniknęły z takich normalnych sklepów, z, z, z hurtowni.
Jeszcze pozostaje inna opcja, mianowicie emulator stacji dysków. W wielu komputerach z tamtej epoki można stację dysków zastąpić dzisiejszym urządzeniem elektronicznym, który będzie te stacje dysków udawać, a same gry i samo oprogramowanie będzie znajdować się na przykład na karcie S D, takiej z aparatu fotograficznego. Zupełnie niezła rzecz, bardzo wygodna, zmienianie dyskietek w tym momencie no, przestaje być problemem. No i przede wszystkim mamy dostęp do naszej biblioteki, którą mieliśmy w naszych czasach młodości, którą pamiętamy, i nasze gry, których chcemy jeszcze grać, będą bezpieczne.
W czerwcu tego roku będziemy organizować naszą pierwszą imprezę własną, pod własnymi skrzydłami organizowaną i pod nazwą Retrogralnia. Wcześniej pojawiliśmy się na innych imprezach gościnnie, jako wystawcy, jako część ekspozy- ekspozycji. No i uznaliśmy, że przyszedł właśnie ten czas, żeby zorganizować coś swojego, coś własnego.
Jako Retrogralnia mamy jeszcze swoją stronę, mamy także kanał na YouTubie. Na YouTubie działamy kilkutorowo. Między innymi prezentujemy po kolei nasze nabytki, komputery, które mieliśmy albo nie mieliśmy w czasach naszej młodości. Przypominamy sobie, przypominamy naszym widzom, jak to kiedyś było, jak się w te komputery używało, jak się te konsole używało. Jeśli mamy jakiś komputer, którego nie mieliśmy kiedyś, jest to tym bardziej dla nas fajne i staramy się wtedy podzielić naszym, naszą, naszym zainteresowaniem z naszymi widzami. Staramy się też prezentować recenzje niektórych starszych gier, niektórych starszych sprzętów i w ten sposób szerzyć jak gdyby to zainteresowanie wśród większego grona odbiorców.